Wiara w zmartwychwstanie Jezusa z Nazaretu jest absolutnym sednem naszego chrześcijaństwa. Bez zmartwychwstania bowiem bardzo łatwo można byłoby podważyć chrześcijaństwo i je po prostu zdyskredytować. Wiara w zmartwychwstanie nie jest jednak wiarą dla bezmyślnych. To wiara oparta na bezprecedensowym wydarzeniu mającym miejsce pierwszego dnia po żydowskim szabacie. Wydarzeniu, które odmieniło losy świata, a którego konsekwencje mają wpływ na całą historię znanego nam wszechświata. Pewien historyk Gary Habermas w którymś momencie zaznaczył i napisał w jednej ze swoich książek taki cytat. Jako historyk mogę powiedzieć, że życie, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa są poświadczone znacznie lepiej niż większość faktów historii starożytnej. Kiedy otwieramy Ewangelię, kiedy otwieramy Nowy Testament i czytamy opisy życia, śmierci i zmartwychwstania Jezusa, to okazuje się, że każda z czterech Ewangelii zawiera opis zmartwychwstania. Są one do siebie podobne, choć zawierają również sporo szczególnych czy szczegółowych różnic. Nie są one jednak dowodem na nieautentyczność przekazu, wręcz przeciwnie, wręcz odwrotnie. Różnice w szczegółach potwierdzają autentyczność i dają gwarancję tego, że ewangeliści nie umówili się, by przekazać jedno brzmiącą bajkę. Edward Clark, adwokat brytyjskiego Sądu Najwyższego, wyznał: W Sądzie Najwyższym raz za razem uzyskiwałem werdykt oparty na materiale dowodowym, który nawet w przybliżeniu nie był tak przekonywujący. Jako prawnik przyjmuję więc relację zawartą w Ewangeliach bez rezerwy jako świadectwo prawdomównych ludzi o rzeczach, których nie potrafili wyjaśnić. W szczególny sposób zatem dzisiaj wspominamy to, że Bóg w ludzkiej skórze pokonał coś, czego pokonać nie można było. Śmierć. Dlatego, będąc w jednym teamie z Jezusem, nie ma powodu, aby bać się śmierci. Ona po prostu nam krzywdy nie może zrobić. Jak zaznaczył pewien kaznodzieja w dość groteskowy, znaczy nie groteskowy, dość śmieszny, ale myślę, że godny zapamiętania sposób, kiedy powiedział w trakcie swojego kazania: Pewnego dnia przeczytacie w gazetach, że nie żyję. Nie wierzcie ani jednemu słowu. W tamtej chwili będę bardziej żywy niż teraz.
No właśnie. Kiedy przyglądamy się zmartwychwstaniu, kiedy przyglądamy się dobrej nowinie o tym, że Jezus śmierć pokonał, to okazuje się, że wydarzenie zmartwychwstania jest przesłaniem o życiu, które nigdy się nie kończy. O prawdziwym życiu, którego każdy człowiek, świadomie czy nie, pragnie zakosztować. Kiedy dalej przyglądamy się relacjom Ewangelii Marka, Mateusza, Jana, Łukasza, ewangelistów, których mamy w kanonie Nowego Testamentu, to możemy zaproponować, czy ja mogę Wam zaproponować, kochani, 6 takich myśli, 6 takich, nazwałbym, lekcji, które znajdują się w tych przekazach ewangelicznych dotyczących zmartwychwstania. Jedna z nich jest taka. Ewangelia jest przeznaczona dla każdej grupy społecznej. Nikt nie jest wykluczony z możliwości usłyszenia dobrej wiadomości o zwycięstwie Jezusa. To, co na pierwszy rzut oka zadziwia mnie i wielu czytelników, a szczególnie mogło zadziwiać czytelników w pierwszych wiekach, kiedy czytali relację o zmartwychwstaniu, to zadziwiającym faktem było to, że wszyscy ewangeliści zgodnie podkreślają, że pierwszymi osobami, które zaniosły wieść o żyjącym Jezusie, były kobiety. To kobiety zostały do końca pod krzyżem. To kobiety pierwsze ruszyły do grobu. To kobiecie jako pierwszej ukazał się zmartwychwstały Jezus. Przypomnę tylko, że w starożytnym Izraelu nikt kobiecie przecież nie wierzył. Kobieta nie mogła być świadkiem w sądzie, ani nie brano jej zdania w jakimkolwiek głosowaniu. Nie mogły głosować. Była nawet taka modlitwa pobożnego Żyda, który modlił się tak. Dziękuję Ci, Boże, że nie uczyniłeś mnie poganinem, złodziejem i kobietą. Ten nieoczywisty, starożytny fakt pokazuje wyraźnie, że Bóg nie ma względu na osobę i pragnie, aby wieść o zmartwychwstaniu docierała wszędzie i do każdego. A na początku użył do tego kobiet. Druga lekcja, czy druga obserwacja, która wypływa z tych relacji ewangelicznych dotyczących zmartwychwstania, jest taka. Wierne podążanie za Jezusem jest gwarantem tego, że doświadczysz czegoś wyjątkowego. Pozostając jeszcze w temacie kobiet, zwróćmy uwagę, co pisze Łukasz. Jest to zapisane w 23 rozdziale I dwa wersety, 55, 56. Piszą tak. Na miejsce pogrzebu przyszły też za Józefem kobiety, które całą grupą przybyły za Jezusem z Galilei. Widziały one grobowiec i patrzyły, jak składano ciało. Po powrocie zaś przygotowywały wonności i olejki, lecz zgodnie z przykazaniem w szabat powstrzymywały się od zajęć. Zauważmy, co podkreśla Łukasz. Łukasz zaznacza bardzo wyraźnie, iż pewna grupa kobiet podążała za Jezusem od samej Galilei. Co nam to mówi? No, mówi nam to, że musiało to być już od dłuższego czasu. Niektórzy komentatorzy twierdzą, że szły one za Jezusem od samego początku Jego działalności. Tak czy owak, niemniej musiał to być, ta grupka kobiet musiała od dłuższego czasu podążać za Jezusem. Podążały za Nim, widziały Jego cuda, usługiwały Mu tak, jak potrafiły. Wiele z nich usługiwały swoimi majętnościami. Te kobiety zapewne słyszały Jego nauczanie, być może również i te, w którym mówił On o śmierci, o swojej śmierci. I tutaj okazuje się, że kiedy docierają do Jerozolimy, kiedy jest proces i morderstwo Jezusa, to one widziały Jego śmierć. I w końcu zamierzały również Mu ostatecznie usłużyć, zgodnie z pogrzebowym zwyczajem. Jednak spotkało ich coś, czego się absolutnie nie spodziewały. Szły, by usłużyć zgodnie z pogrzebowym zwyczajem, a spotkało je coś, co raz na zawsze odmieniło ich życie. Wiecie, myślę sobie, że Bóg wynagradza wierność. Podążając wiernie za Jezusem, ty również będziesz zaskoczony albo zaskoczona tym, co cię spotka na końcu. Podążaj więc wiernie za Jezusem. Trzecia lekcja, którą możemy tutaj zauważyć, brzmi tak. Przeszkody nie do przejścia tracą swoją moc wobec zmartwychwstałego. Ewangelista Marek zapisuje pewne zmartwienie towarzyszące wspomnianej już grupce kobiet. Zmartwienie to było dość duże, ponieważ ważyło między 1 a 2 tony.
I pisze Marek tak. Po drodze kobiety rozmawiały między sobą. Kto nam odwali kamień zamykający wejście? Wiecie, myślę, że to był poważny problem w ich posłudze na rzecz Jezusa. Z miłości chciały wykonać ostatnią czynność wobec ich Pana, a tu napotykają przeszkodę nie do przejścia. Przecież same nie byłyby w stanie nawet poruszyć tego głazu. Jednak z jakiegoś powodu szły dalej, być może mając nadzieję, że jakoś to będzie. Dochodząc na miejsce, okazało się, że największa przeszkoda stojąca na drodze ich posługi wobec Jezusa została usunięta. Moi kochani, nasze życie wiary oraz służba Bogu, Kościołowi oraz światu dookoła nas pełna jest niewiadomych. Pełna jest różnego rodzaju przeszkód oraz ogromnych głazów nie do przeniesienia. Sami nie jesteśmy w stanie usunąć, ani nawet ich ruszyć. Ale wiecie, żywy Jezus, który pokonał śmierć, jest w stanie odsunąć każdy głaz z naszej drogi służby dla Niego. Niech nas zatem nie przerażają przeszkody, ale niech nas fascynuje zmartwychwstały, ponieważ On ma moc nad przeszkodami. Czwarta rzecz, którą tutaj dostrzegamy, jest taka. Strach dla antybożych, pokój dla probożych. Tamtego pamiętnego poranka każdy się bał. Ewangelista Mateusz zanotowuje takie słowa. Wtem zatrzęsła się ziemia. To anioł Pana zstąpił z nieba, podszedł, usunął kamień i usiadł na nim. Jego wygląd przypominał błyskawicę, a jego ubranie było białe jak śnieg. Strażnicy zadrżeli ze strachu i stali się niczym martwi. A anioł zwrócił się do kobiet: wy się nie bójcie. Każdy się bał, widząc anioła, który przyszedł do grobowca. Każdy się bał. Żołnierze mężni, żołnierze największej, najpotężniejszej armii ówczesnego świata ze strachu nawet padli jak martwi. Okazuje się, że strach nie jest czymś złym, ale dla Bożych dzieci jest on tylko chwilowy. Świat będzie bał się żywego Jezusa. My będziemy mieć pokój. Świat będzie umierał z przerażenia, kiedy On powróci. My będziemy szczęśliwi, widząc pogromcę śmierci.
A więc strach, choć towarzyszy każdemu z nas, jednak nie jest przeznaczeniem dla Bożych dzieci. Kilka godzin później od tego wydarzenia w jednym z domostw w Jerozolimie czytamy o takiej sytuacji, którą zanotował Jan. Nastał już wieczór tego właśnie dnia, pierwszego po szabacie. Uczniowie zeszli się razem, lecz w obawie przed Żydami zaryglowali drzwi. I wtedy zjawił się Jezus, stanął pośród nich i powiedział: pokój wam. Jezus wprowadza pokój w życie swoich uczniów. Niewiara prowadzi do strachu i niepokoju, a wiara ulokowana w zmartwychwstałym przynosi błogi pokój. Moi drodzy, piękna lekcja, piękna i jakże głęboka myśl. Jezus, żywy Jezus, tak samo wtedy, jak i dzisiaj, wprowadza pokój w życie swoich uczniów. Owszem, niewiara prowadzi do strachu i niepokoju, ale wiara, którą lokujemy w Chrystusie, przynosi nam błogi, soczysty pokój, niezachwiany życiowymi wichrami. Takiego pokoju Wam życzę, moi drodzy. Natomiast przechodzimy do piątej lekcji, która jest taka. Zmartwychwstały Jezus przynosi możliwość rehabilitacji i nowej szansy. W Ewangelii Jana czytamy w 21 rozdziale ciekawą rozmowę, którą Jezus odbył ze swoim uczniem, który go w bardzo perfidny sposób zawiódł, z Piotrem. Czytamy w 21 rozdziale od 15 do 17 wersetu takie słowa. Gdy więc zjedli śniadanie, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie bardziej niż pozostali? Odpowiedział: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Pan na to: dbaj o moje jagnięta. Lecz zapytał go znów po raz drugi: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Odpowiedział: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Pan na to: paś moje owce. W końcu zapytał go po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Piotr zasmucił się, że Pan go zapytał już po raz trzeci: czy mnie kochasz? I odpowiedział: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Jezus na to: dbaj o moje owce. W całej swojej wędrówce za Jezusem Piotr wielokrotnie zdążył zawieść już swojego Pana. Natomiast Owo trzykrotne zaparcie się swojego mistrza, kiedy Jezus miał proces, było tylko potwierdzeniem zawodnej natury tego apostoła. Natury, którą, <laughs> no właśnie, również i my przejawiamy. Spodziewać byśmy się mogli po takiej akcji, w jakiej Piotr uczestniczył, że Piotr już nie będzie miał żadnej szansy na łaskę. Chyba nawet sam tak myślał, dlatego postanowił wrócić do starego życia. Pomyśl, jak ty potraktowałbyś przyjaciela, który w tak jawny sposób wyparł się znajomości z tobą. Myślę, że w najlepszym przypadku nie chcielibyśmy go znać. Mało kto byłby w stanie mu ponownie zaufać. No właśnie, a Jezus postąpił inaczej. Nie przeraził się tą zdradą, nie szukał zemsty, nie zerwał kontaktu z Piotrem, nie zostawił go samemu sobie. Wszystko wręcz przeciwnie. Wszystko wręcz przeciwnie. Jezus doskonale wiedział, z kim ma do czynienia, wybierając taką, a nie inną ekipę swoich uczniów. Wiecie, typowa, znana i powszechna religijność uczy nas praktyki zasługiwania sobie na przychylność bóstwa. A Jezus wyraźnie pokazuje, że Jego przychylność opiera się na zaufaniu Jego łasce, a nie na byciu niezawodnym czy bezgrzesznym. Jego przychylność opiera się na zaufaniu Jego łasce, a nie na byciu niezawodnym czy bezgrzesznym. I to należy zapamiętać. A ostatnia, szósta lekcja prowadzi nas do stwierdzenia, które brzmi tak. Zmartwychwstały nadaje nowy kierunek życia. Pozostając jeszcze w Ewangelii Jana, w tym jeszcze rozdziale, przechodzimy kilka wersetów dalej, by w 20 do 22 wersetu przeczytać takie słowa. A gdy Piotr się odwrócił, zobaczył, że idzie za nim ukochany uczeń Jezusa. Ten, który podczas wieczerzy, spoczywając przy Jezusie, zapytał, kto będzie jego zdrajcą. Piotr, widząc go, zwrócił się do Jezusa. Panie, a co z nim? Jezus odpowiedział, a gdybym chciał, aby on pozostał, aż przyjdę, to co ci do tego? Ty chodź za mną. W życiu każdego z nas mamy wybór. Możemy żyć własnym pomysłem na życie, ale wówczas wiele czynników może pójść nie tak i najczęściej idzie nie tak. Wybierając własny pomysł na życie, nie znasz przyszłości, ani nie masz nikogo, kto o tę przyszłość by mógł zadbać, ponieważ ją zna.
Wybierając jednak inną drogę, wybierając kogoś, kto pokonał śmierć i pozwalając mu na wyznaczenie kierunku twojego życia, możesz być pewnym tego, że będzie to kierunek doprowadzający cię do upragnionej przystani i życia, w którym pragniesz mieć udział. Wybierz Jezusa. Wybierz Jego kierunek, Jego pomysł na swoje życie, a przekonasz się, że to życie będzie życiem pełnym, że to życie będzie życiem spełnionym na swój sposób i szczęśliwym, choć być może nie w wymiarze ziemskim, ale w wymiarze o wiele głębszym, w wymiarze, który sięga wieczności. Jedna uwaga w tym miejscu. Pamiętajmy, aby to Jezus wyznaczał kierunek nam, a nie my Jemu. Czasami niestety tak bywa, że chcemy, aby to Jezus był nam podporządkowany. I wiecie, kiedy Jezus nam wytycza kierunek, to ta opcja prowadzi do prawdziwego życia. Ale kiedy to my wyznaczamy kierunek Jezusowi, to to prowadzi co najwyżej do przeżycia, a nie do życia. 6 prostych lekcji, przypominających, jak wiele przesłań niesie za sobą wydarzenie zmartwychwstania Jezusa z Nazaretu. Każdy z nas na pewno weźmie z nich coś dla siebie. Niech Bóg was błogosławi, nie tylko w te święta, ale w całym waszym życiu. Amen.